Siedem pojedynków pełnych wymian, nie kalkulowali dzisiaj zawodnicy.
7 pojedynków pełnych emocji. Wiadomo, że w jednej w przypadku, wiadomo, nasz pięściarz poległ, no ale to wiadomo, przypadek przy pracy. Mam nadzieję, że Olek się z tego podniesie i będzie dalej boksował i kontynuował tą swoją przygodę. Jeśli chodzi o inne pojedynki, powiem szczerze, że jestem niezmiernie zadowolony, bo widzieliśmy ten matchmaking w tych galach był świetny, były emocje, to co po prostu kibice oczekują. I myślę, że tutaj Tymex i cała grupa i wszyscy z niej pracujący i boksujący pokazali, że po prostu warto na nas stawiać, warto nas oglądać i myślę, że aby tak dalej.
No, na pewno zapamiętamy walkę wieczoru, bo była ostatnia i najdłuższa z nich wszystkich, ale któraś z wcześniejszych walk tak zapadła w pamięć szczególnie?
No powiem szczerze, że w większości te wszystkie walki zapadły w pamięci, bo widzieliśmy, co się działo w walce Łukasza Maćca, który wyszedł w pierwszej rundzie i myślę, że rozszarpie rywala. Później wiadomo, z rundy na rundę słab, tam złapał, widziałem chyba na dół w trzeciej rundzie i myślę dobrze, że przetrwał i że tą walkę wygrał. Jeśli chodzi o kolejne walki, no to wiadomo, że emocje w walce Stanisława Gibadło, wielkie emocje w walce Michała Leśniaka, który po prostu tłumaczył przed galą, że po prostu nigdy, nigdy nie leżał na deskach i bije doły i te doły rywale czuli. No to więc dzisiaj się okazało odwrotnie, że po prostu rywal bił doły, no i te doły odczuwał Michał Leśniak. Dlatego zawsze, zawsze przed walką trzeba podchodzić z pokorą do rywala i myślę, że wyciągnie wnioski. Na pewno dobra walka dla kibiców, dla oka. No tylko się cieszyć.
Powrót Ewy Brodnickiej na zwycięską ścieżkę. Kilka słów o tym pojedynku.
No powiem szczerze, że wiadomo, energia była w tych pojedynkach chłopaków, później ta energia trochę w walce kobiet spadła, bo wiadomo, że to tak bardziej było szachowanie i troszkę mniej ciosów, no ale myślę, że tutaj ten powrót Ewy na ścieżkę zwycięstw na pewno bardzo dobry, dobrze się pokazała przed telewizorem, to wyglądało myślę, że lepiej niż na żywo na hali, no ale cieszmy się, że jest wygrana i zobaczymy teraz, czy uda się doprowadzić do jakiejś walki, może o Mistrzostwo Świata, może coś jeszcze, no zobaczymy, no na pewno tutaj Ewa nie poddaje się, my też się nie poddajemy, będziemy walczyć.
Tych emocji dzisiaj było sporo, czyli można stwierdzić, że to taka zapowiedź odrodzenia boksu w pewnym sensie.
No powiem szczerze, że po Gromdzie i przed tą galą tak chodziłem smutny, bo wiadomo, że ten boks w Polsce trochę leży, ale dzisiaj jest taka cień szansy i taka mała gwiazdka na niebie, że po prostu warto jeszcze w tych chłopaków wierzyć, warto stawiać, bo te pojedynki dzisiaj pokazały i myślę, że kibice przed telewizorem nie byli zawiedzeni, będą zadowoleni i będziemy dalej to w jakiś tam sposób kontynuować. No i będziemy chcieli jak najwięcej tych emocji kibicom dostarczyć.
Czyli walki w rękawicach również mogą być emocjonujące.
No to jak widzieliśmy dzisiaj, dzisiejszy dzień pokazał i Gala Tymex Boxing Night 16, że po prostu emocje mogą być. No na pewno te emocje były, emocji nie zabrakło, myślę, że przed telewizorami również.
Teraz czas ostudzić emocje na afterparty.
Wiadomo, że tak, dziękujemy bardzo. Zapraszamy na kolejne gale Tymex Boxing Night. Pozdrawiam.
Dzięki.